Chciałabym, żebyś odniósł się do tego, co za chwilę usłyszysz.
Czyli teraz prawdziwa inteligencja się odniesie do sztucznej. No zobaczymy, jaki to będzie mariaż tego zdarzenia.
Tak. <laughs> Twoje lustro podobno ma funkcję pochwal mnie i używasz jej codziennie kilka razy.
Serio? Poczekaj, nie rozgryzłem tego, ale może powinienem. Muszę to sprawdzić. To jest fajna opcja. Jeszcze do tej pory nie korzystałem z tego. Słuchaj, ja w ogóle najwięcej podziwu mam w swoich oczach, po prostu. <laughs>
Projektujesz modę od lat, ale twoje największe dzieło to ponoć perfekcyjna, ułożona mina z ironicznym uśmiechem.
Nie wiem, o czym mówisz.
Twoje nie rozumiem tej stylizacji stało się klasykiem, a uczestnicy wiedzą, że jak to powiesz, jest źle.
Jak to powiem, znaczy, że po prostu trzeba się nad tym jeszcze raz pochylić. I to jest takie, nie rozumiem twojej stylizacji, które powinno dać sporo do myślenia. Nawet sztucznej inteligencji.
Dużo się zgadza, także jest nieźle.
Zgadza się na razie, oprócz tego lustra, ale lustro rozgryzę. Może po prostu nie umiem ogarnąć funkcji, tak.
Musisz sprawdzić, nie włączyłeś tej opcji. W pracy jesteś wymagający, ale w jacuzzi wyrozumiały.
<laughs> No na pewno nie jestem wyrozumiały w jacuzzi.
Czyż
Muszę powiedzieć, absolutnie nie. Nie zgadzam się z tym. Generalnie nie przypadam za jacuzzi. W sumie mógłbym policzyć na palcach jednej ręki, ile ja razy w życiu byłem w jacuzzi.
twoje życie to połączenie glamour i totalnego luzu. Tylko ty potrafisz połączyć jedwabną koszulę z ironią i sarkazmem.
A to się zgadza. Tak też mam wrażenie, że to się zgadza.
Czyli opis twojego charakteru.
Tak, i wtedy pewnie pada z innej strony. Nie rozumiem tej stylizacji.
Jesteś szczery, zabawny i zawsze w formie. Ale podobno jak ktoś ci powie, no ładnie wyglądasz, to pytasz, tylko tyle?
Nie no, w życiu nie interesowałoby mnie to, co sobie ktoś myśli o tym, jak wygląda. Nie pytam o takie rzeczy, ja wiem, jak wygląda. To nie trafiła tu AI-owa inteligencja. Kochana droga inteligencjo sztuczna, ogarnij się. No, ale ja wiem, że to jeszcze kilka upgrade'ów będzie, zanim ten system będzie idealny, więc na razie, ale i tak dobrze poszło.